Citroen D S cztery nie jest aż tak oryginalny jak mniejszy D S trzy, ale również drwi sobie z praktyczności. To auto dla ludzi z fantazją i pieniędzmi. Z legendarnym modelem D S nową linię Citroena łączy przede wszystkim nieszablonowe podejście projektantów do wyglądu nadwozia. To, co zazwyczaj sprowadza na ziemię piękne wizje stylistów, czyli wymogi praktyczności, tym razem zeszło na plan dalszy. W efekcie model D S cztery może pochwalić się ładną, dynamiczną linią przypominającą coupé. Szlachetniejsze wydanie kompaktowego C cztery wnosi ożywczy powiew elegancji do segmentu Golfa i spółki. Linie nadwozia à la coupé, ciekawie skrojone tylne drzwi z zamaskowaną klamką zewnętrzną i interesująca grafika lamp. Mierzące ponad cztery metry długości D S cztery nie dzieli ze swoim starszym bratem żadnego elementu blacharskiego. Także we wnętrzu Francuzi grają kartą elegancji. Co prawda kokpit wygląda identycznie jak w C cztery, ale firma jeszcze większą uwagę zwróciła na dobór materiałów, gdyż są znacznie lepsze, a montaż precyzyjniejszy. Mały szczegół przeszkadza. Z tyłu niewygodnie się wsiada z powodu wąskich drzwi, które w dodatku wyposażono w nieopuszczane szyby. No cóż, nikt nie mówił, że to auto rodzinne. Twórcy skupili się więc na przyjemności osób jadących w pierwszym rzędzie. Zapewnić ma to im między innymi bogato wyposażone wnętrze, na przykład specjalne fotele z funkcją masażu, klimatyzacja o trzech poziomach intensywności nawiewu czy asystent ruszania na wzniesieniu. Jednak największe wrażenie robi nowy, zaprojektowany wspólnie z B M W benzyniak jeden sześć T H P o mocy dwustu koni mechanicznych. Dzięki niemu można naprawdę poczuć, że podróżuje się klasą premium. Doskonałe przyspieszenie, świetna elastyczność i bardzo przyjemny sportowy odgłos pracy, który poniekąd jest wynikiem zastosowania specjalnego systemu poprawiającego akustykę. Oferta benzyniaków obejmuje też motory studwudziestokonny jeden sześć V T I i jeden sześć T H P o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Diesle reprezentowane są przez jednostki jeden sześć i dwa zero H D I. Mniejszy występuje też jako mini hybryda, wyposażona w system odzyskiwania energii i funkcję start-stop. W stosunku do C cztery zawieszenie D S cztery ma o około dziesięć procent sztywniejsze nastawy, dzięki czemu auto prowadzi się dosyć pewnie. Naszym zdaniem D S cztery powinno być zaprojektowane z większą odwagą. W obecnej formie wygląda po prostu jak wyluzowana wersja C cztery. Czy to wystarczy, aby powalczyć z autami aspirującymi do klasy premium, na przykład Alfą Romeo Giuliettą lub B M W serii jeden? Na pewno pozwala na to jakość wykonania.